Usiądźcie wygodnie, bo wieczorem nie będę miał nabożeństwa, więc wygłoszę sobie teraz spokojnie kazanie. Idę, moi drodzy, cały czas do naszych najnowszych orędzi, a mianowicie orędzia o płciowości, dar płciowości, godność kapłaństwa. Orędzia te poszeregują wiele naszych kwestii. Dziś na zajęciach z wami, panowie, poruszę zagadnienie z tych orędzi o wolności, o wolnej woli człowieka, o wolności. To mnie się samemu oczy otwierają, więc... A jesteście najbliżsi mojemu sercu, więc wy musicie być bardzo silni w tej bitwie. Pan Bóg to jasno pouszeregował. Przypominam, te orędzia są na moje błaganie, bo obiecał kiedyś Pan Bóg, zapowiedział, że powie orędzia o wszechbytności kobiet wokół księży. No. Z tego orędzia to jasno wynika, jak zostało kapłaństwo zdominowane przez baby. Tak jak do prezbiterium nie mają prawa przystępowania, tak kobiety nie powinny mieć prawa przystępowania do kapłanów i się opiekowania nimi. Mówię tu w cudzysłowie opiekowania się, bo to jesteśmy przy orędziu, moi drodzy, czwartym. Godność i natura kapłana. Czyli jeśli patrząc na to orędzie, co dotychczas powiedziałem, no to dzieci trzeba jasno powiedzieć, że mamy trzy rodzaje gatunkowe ludzi. Mężczyzna, kobieta, no i kapłan. Pan Bóg mówił ostatnio, kapłan jest mężczyzną wedle ciała, a aniołem według ducha. Czyli mamy do czynienia całkowicie z innym bytem. Moi kochani lektorzy, mnie to przerasta, bo ja to odkrywam, panie Witku, na starość. Kapujesz pan? Kiedy mi takimi słowami tłukli, człowiek by o wiele mniej błędów w kapłaństwie powiedział. Gdyby wiedział, co to jest godność kapłana, to by nie grzeszył. By hamował się. Byłby bodziec powstrzymujący. A to powiedziano, z ludzi wzięty, do wszystkich podobny. No i mamy dzisiaj w Kościele demokrację i synodalność. No i kapłan jest jeden z was. No i w związku z tym zabrali mu władzę i za chwilę mu zabiorą święcenia, no i staną baby przy ołtarzu, kapujecie. A następny trik będzie, kto chętny, kogo tam się wyznaczy, kto ile zapłaci, otrzyma tą funkcję, będą mówili, że on jest kapłanem. No dzieci, Dzisiaj panom lektorom tłumaczyłem istotę dwóch moich najcenniejszych kielichów. Nie te złote są najcenniejsze. Te, które powstały przed roku 2010. Mam dwa. Kiedy odkryłem, że wiara umiera, więc znacie moją naturę. Powiedziałem, Panie, rypnę mieczem i musi ogień z tej skały wyjść, że uratuje ci ten kościół. Więc powstał krzyż z mieczem, skałę wbity i ogień wychodzi. Później widząc, co dalej robią, że się rozprawią z Piotrem, więc dziś mieliście przy ołtarzu kielich z dwoma kluczami, tu jest Petrus, u dołu włożony w serce, bo Kościół jest sercem. Ja to odkryłem. Widzicie, ale co z tego? Największy pokonany staje przed wami. Nic się nie udało zrobić z tych moich planów ambitnych. Ani wiara nie uratowana, a święty Piotr już nie istnieje. Bo papież Leon mediom perfekcyjnie odpowiada. Dzieci w każdym medium codziennie o nim coś piszą, ale tylko od strony politycznej. To powiedział o Gazie, to powiedział o Ukrainie, zaproponował, rozumiecie? Media wrzeszczały, że nie wolno księżom brać udziału w polityce, a co oni robią z papieżem? Ani obserwuję, proszę, media nie podały ani jednego wymiaru z posługi duszpasterskiej papieża. Rozumiecie? Teologiczne. O Gazie, to o Żydach, to tamto. To Trumpowi powiedział, że plan w Gazie taki. No rozumiecie to. To tylko pokazują media. <clears throat> Kapłan jest mężczyzną według ciała, ale aniołem według ducha. Swoją obdarzoną łaską, naturą wykracza więc ponad to, co ludzkie i nie jest zaledwie człowiekiem, ale kimś więcej niż człowiekiem. Jest człowiekiem ze względu na ciało, słabość natury i własne pochodzenie. Bo każdy, ten jest z chłopa, ten z rzemieślnika, ten z inteligencji, różne rozumiecie, ten ze wsi, ten z miasta. Ale mający swój udział w bóstwie Chrystusa poprzez udział w Jego ofierze i misji.
Mający udział w bóstwie. Nie, że jest Bogiem. Udział, rozumiecie? Czyli dotyka się przez ofiarę mszy świętej najgłębszych przestrzeni Boga. Czyli jakby kapłan wchodzi w samego Boga. To już wykracza poza ziemską naturę i staje ponad naturą, ponad płcią. Jest kapłanem. Czyli natura kapłana, moi ukochani, wykracza poza ziemską naturę, staje ponad naturą i jego płcią. Walczę o pewnego kapłana, żeby został. Wiecie, jaka to jest bitwa? On nawet o tym nie wie, że o nim myślę. Czekam na niego, modlę się za niego. Choć sytuacja prawna beznadziejna. Wedle prawa już nie jest kapłanem. Człowiekiem z krwi i kości, Chrystusem według ducha. Kolejna definicja kapłaństwa. Ta tajemnica opatrzności boskiej rozumiana właściwie jest tylko przez dzieci i świętych. Dlatego dzieci widzą w kapłanie Jezusa. Tak się tulą, tak biegną. Święci upadają na kolana. Także już przestałem się oganiać od ucałowania rąk. Już chłopie nie ogania, pada i tam i buty chce nogę ucałować. Zgadzam się. To nie dla mnie. Ktoś dogłębnie zrozumiał tę pewną tajemnicę. Że łapie sutannę, całuje. Nie, to dzieci, to już jest poza mną. Bo ja rozumiem wiele takich odniesień ludzkich wobec kapłaństwa. Nie wobec mnie, wobec kapłaństwa. Dlatego pamiętacie, w tych orędziach było, nie? Każdy kapłan jest święty. Wszyscy. Ze względu na charakter kapłaństwa. Czy rozumiecie? To nie znaczy, że jego natura jest święta. Ma dopasować się do godności. I tu jest ta rozbieżność w życiu. No bo skoro nie pokazano nam formacyjnie prawdy, kim jesteś, no to jak dopasujesz życie?
Nikt więc nie może sięgnąć po godność kapłańską, kogo nie powoła sam Chrystus. Albo to czytałem, albo to tu jest. Każdy powołany wie, że ma być księdzem. Są różne reakcje. Ucieczka, akceptacja, rozumiecie? To jest coś nieprawdopodobnego. To jest precyzyjna wiedza. Ja miałem od momentu świadomego używania rozumu. Czy gdzieś 5 lat już wiedziałem, że będę księdzem dzieci. Nieprawdopodobne. Ludzie prości, czyli to byli ludzie święci, wokół których żyłem. Oni wiedzieli, że będę księdzem. Te stare babcie wszystkie mi mówiły, że ja będę księdzem. Nie przepadałem za nimi i tymi wypowiedziami, bo to tylko ograniczało moją przestrzeń wolności. Powiedziałaby rost i wystarczyłoby, ale ona jak mnie widziała, to mówiła to bez przerwy. Więc tak też, babcie kochane, można zarżnąć powołanie, kapujecie? Tak też można zarżnąć powołanie. Powołanie jest wielkie i jednorazowe. Wezwanie silne i wyraźne. To tu wam mówiłem. To jest raz tylko w 7. klasie, kiedy pani zadała pytanie, kim będziesz, raz tylko napisałem, poprosiła na kartce napisać, kim byś chciał być. To była pani Małysa, świętej pamięci. I dzieci kochane, przeczytała wszystkie listy, kim kto chce być. Mojej nie przeczytała, jaką miała mądrość, bo mnie zamordowali. Mojej listy nie przeczytała. Komu najbardziej czerwony w liceum suskim, jaki był na świecie, ten miał donosy. I on w maju przed maturą zwołał moich rodziców na prywatną rozmowę i chciał wycisnąć, wiedzieć, czy ksiądz Piotr pójdzie na księdza. A ja przez 2 lata mówiłem, idę na geologię. 2 lata, geologia, teologia, to tak zbieżne, że dzieci. Więc ja miałem na geologię. Koleżanka, która była we mnie zakochana w liceum, nie upolowała mnie, była załamana, bo ona poszła na studia też geologia, a mnie tam nie było, ja poszłam na teologię. Dzieci, taka była bitwa. Czy zdajecie sobie sprawę?
Więc Bóg mówi, wezwanie silne i wyraźne. Dzieci, tak się kamuflowałem, tylko miałem kochaną koleżankę Bożenkę, ona raz nie wytrzymała i do mnie podeszła, że słuchaj, ty nie chodzisz na katechezę, jesteś niewierzący? Bo klasa chodziła na katechezę do Suchej, na proboszcz Makowie błaga, żeby młodzież średnia przychodziła do parafii, żeby parafia nie umarła. No to ja lojalnie chodził na katechezę w Makowie, a ja tego nikomu nie mówił, kapujecie? Więc koleżanka z klasy była przekonana, że jestem ateistą. Ale później ta sama mi powiedziała, słyszałam, że pójdziesz na księdza. Zdążyła mi to w czwartej klasie powiedzieć. Na same ucho. Słyszałam, że pójdziesz na księdza. Dzieci, to jest wszystko miłe, dlatego to jest coś przepięknego. Taką łaskę dzieci da się widzieć. Dlatego moi koledzy, ja miałem przezwiska dziekan, proboszcz, ksiądz. Nie zapomnę, jak my grywali w piłkę, to pierwsze pytanie po meczu było, gdzie tu jest ksiądz? Bo było ksiądz podaj, <laughs> ksiądz podaj. I to całe dzieciństwo tylko w tych pseudonimach funkcjonowałem. Dziekan, proboszcz. Chłopcy byli tak wrażliwi na tym punkcie, żebyście pamiętali, jak szli na kradzież owoców czy czegoś, to mnie zostawiali na miedzy. Ty będziesz księdzem, tobie nie wolno kraść. Dzieci, to jak to się na to patrzy, jaka to jest otoczka całego systemu. Bawili się, bo mieliśmy karkę od sąsiada, wesela robili. No to ten siadał z żoną, siedzieli na zastępnym, ale mnie, ty będziesz ksiądz, ty nie masz baby, ty się nie żenisz. Dzieci, czad, bo my później jako dzieci no tą karkę ciągnięli i było wesele, nie? Ktoś tam był koniem, śpiewali. No bo czym my się mogli bawić? Nie była karka na siano, no tak to my dzieci uciągnęli ją, no i wesele my się bawili. Więc powołanie jest wielkie, jednorazowe, wezwanie silne i wyraźne, wezwanie, któremu nie sposób się oprzeć. A jednak są tacy, którzy temu się wezwaniu, to tu było, sprzeciwiają i to nie przez wzgląd na bojaźń Bożą, poczucie, to nie przez wzgląd na bojaźń Bożą, poczucie własnej niegodności do otrzymania tak wielkiej łaski.
Poczucie własnej niegodności do otrzymania tak wielkiej łaski. Stary proboszcz Cigoński. Jestem w lipcu na oazie w Sopotni Wielkiej. Potrafił przyjechać do mnie z wikarem. Wziął mnie na bok i mówi tak. Albo idziesz do seminarium, albo nie, bo już jest prawie 100 chętnych. Nie przyjmą cię. Bo trzymałem ich wszystkich do końca, rozumiecie? Mówię, idę. Mój tata w maju wiedział pierwszy, bo już po maturze chodziłem sobie na prywatki, na roboty, rozumiecie? Maj, czerwiec, wakacje, ja byłem na murarce. Rajbekowałem, zaprawę robiłem, w wiaderkach nosiłem, tata rzucał na ścianę, przeważnie przy tynkowaniu czy przy pustakach na dzieci. No, zamiatałem równo. Nawet w seminarium poprosiłem rektora o zgodę i dał mi prywatnie, że mogę w czasie wakacji sobie iść z tatą na zarobić, bo w domu bieda. No i chodziłem sobie. Jako kleryk ja robiłem na budowach. To co, siedź w telewizorze, siedź u wikarego na kawie, no to zepsuje się do reszty. Robota cię wyćwiczy. Dzieci, ja zamiatałem równo. Więc, ale że mnie wszyscy atakowali, więc nie mówiłem nigdzie nikomu publicznie. Aż w końcu przyjął proboszcz. Dzieci, pamiętam, jak przyjechałem, to byłem chyba 90 który albo setny. Rektor popatrzył na mnie, na moje, przyjął. Mówi, Smakowa, jesteś piąty już. Piąty. Ale czy podołasz ty w seminarium? Bo moje oceny nie były takie królewskie w seminarium, znaczy w liceum komunistycznym, gdzie ja uciekałem ze wszystkich imprez. Rozumiecie? To. Na jednym z egzaminów miałem komucha, dyrektora, chcieli mi ulać, nie? On wyleciał z mojego egzaminu. Pamiętam lektura Andrzejewskiego, tam było o komunistach, wychwalali i zapytał mnie się, dał mi pytanie, czy ten przedsiębiorca kazał dobrze, że kazał strzelać do robotników, bo nie wykonują pracy. Ja powiedział dobrze. Plasnął ręką i wyszedł z egzaminu. Ja nawet nie wiedziałem, co powiedziałem. Nie wiem. Za 2 lata oni strzelali do robotników, rozumiecie? A oni cały czas strzelali do robotników. Ja nie wiedziałem. Ja mu powiedziałem, że ja to powinienem wisieć. To on wyszedł z sali. 2 miesiące po moim pójściu do seminarium położył się pod pociąg. Wsuwa i rozjechał go na peronie pociągu. Żebyście wiedzieli, w jakiej otoczce to kapłaństwo rodziło się.
Mieliśmy najbardziej czerwone liceum na południu. Co poniedziałek raz w miesiącu przyjeżdżał czerwony komuk z Krakowa i prelekcje. Liczenie partyjne. Raz tylko byłem na pierwszym. Zawsze uciekałem, nie złapali mnie. Przecież teraz uciekałem. Raz nie zdążyłem <clears throat> wylecieć z szatni, liczą buty. Czwarta, pamiętam, byłem przed maturą, mnie złapali po mnie. Czwarta C. Co ja mam teraz zrobić? Wsiadłem między płaszcze, to byłaby szatnia, siadłem na tym, włożyłem moje buty, ładnie, szybko buty poustawiałem wszystkich kolegów. Te liczą buty tam 26, zgadza się, czwarta jest, a on dotknął mojej nogi. Miałem swoje okienka, kapcie, gdzie wychodziłem zawsze. Miałem dwoje butów, jak był komuk, no to ja okienkę w piwnicy sowane wychodziłem. Wtedy jak była ta kontrola, bo chodziła woźna, bo ona mnie lubiała, ja wychodzę, gdzie ty byłeś? Ja mówię, byłem w szatni, pani dotknęła moich butów i liczba czwarta C zgadzała się ilość butów. W tych butach były moje nogi. Mówi, pieronie. Wypuściła mnie ze szkoły i wyszedłem, nie? <clears throat> Gdzie to kapłaństwo było cały czas dzieci tłuczone. Przy starcie nie było łatwo dzieci wystartować. Rektor nie wierzył w moje możliwości. Dziś chyba do świętej pamięci arcybiskup Nowak <clears throat> no, albo żałuje, albo się za mnie wyjątkowo modli, znaczy w jakiejś tam przestrzeni <laughs> drugiego brzegu. <clears throat> Odrzucone powołania to sprzeciwienie się woli Bożej, woli Ducha Świętego przez wzgląd na ludzki, wzgląd ludzki. Przynajmniej 5 spotkałem panów w kapłaństwie przez sakrament spowiedzi, rozmowy, w którym powiedziałem, miałeś powołanie. Beczeli. Beczeli w niebogłosy. Tu na pustelni już mogę powiedzieć, pracował świętej pamięci Marek Wcisło. Gdyby proboszcz jako lektorem nikt nie pomawiał, nie ponaglał, on miał powołanie kapłańskie. I mu tylko powiedział Marek i dostałem, poszedłby. Tylko kiepski stosunek proboszcza do niego, <clears throat> więc on, pan Marek znał wszystkich księży diecezji, <clears throat> Elenchus, czyli katalog na pamięć, kiedy, który ma urodziny, skąd pochodzi.
Chodziło obok was człowiek dobry, ja go bardzo lubiałem, pracował u mnie lata. Miał powołanie kapłańskie, rozumiecie? Sami się później, ja mówię tak, bo to widzą, czym się interesuje i czym żyje. Więc dziś macie zdanie, odrzucone powołania to sprzeciwianie się woli Ducha Świętego przez wzgląd ludzki, to znaczy wolę rodziny, przez ulegnięcie pokusie poddania się w drodze, na której szatan ustawia przyszłemu kapłanowi mnóstwo przeszkód, ale Bóg je dopuszcza dla umocnienia. Lecę całe zdanie. To znaczy wolę rodziny. Znam przypadki, gdzie po prostu się rodzice nie zgodzili, nie? Najgorzej to jest w przypadkach dziewcząt, bo masę powołań żeńskich jest zarżniętych przez mamę, bo się nie chcą dać zgody na pójść do seminarium. Przez ulegnięcie pokusie poddania się w drodze, to w seminarium wiele powołań pada. One są. Na której szatan ustawia przyszłemu kapłanowi mnóstwo przeszkód, a Bóg je dopuszcza dla umocnienia. Dzieci one muszą być. Jeśli byście się mnie zapytali, czy chciałbym wrócić do seminarium, i tak, dla mnie to było coś najpiękniejszego w życiu. Ogród pełen kwiatów. Oczywiście mówię o mankamentach edukacyjnych, bo tej choroby jako kleryk się nie widziało, kapujecie? To szło się tak za tym duchem, jak dziecko małe idzie za mamą, kapujecie? Dla mnie w kapłaństwie wszystko było oczywiste i do dziś jest oczywiste i proste. Amen.